Raz, raz, raz. Dobra. Widać. Widać. Cudnie. Siema. Dzień dobry Państwu po dłuższej przerwie na kanale. No, zdziwicie się, co to za sprzęt przede mną stoi. Jest to Magnus Corda 200, znany jako też Lifan 200 na innych rynkach. Takie szwenduro, można by powiedzieć. Z ciekawostek, no, masa na sucho teoretycznie 118 kg, zalane powiedzmy gdzieś koło 130, może mniej, więc to jest taki sprzęcik sam raz na początek, poturlanie się po szutrach, nie szutrach. Moc między 12 a 14 koni, 18 z tyłu, 21 z przodu, pięciobiegowa skrzynia biegów. Z ciekawostek, to prosty motocykl, lekki, taki w sam raz do nauki jazdy w terenie, po szutrach. Kilka rzeczy tutaj ciekawych. Mamy z tyłu stelaż na kufer, upside down z przodu, jedno dwutłoczkowe czy jednotłoczkowy zacisk, starter elektryczny. Dodatkowo mamy kopkę, trochę przyrdzewiały, no niestety troszeczkę postał. Hamulec z tyłu też tarczowy. I co? Głośny jak nie wiem co, ale przyzwoicie daje radę jeździć. Zawieszenie miękkie jak nie wiem, nie powiem. Bardzo nim buja, no ale cóż, trzeba będzie tak naprawdę go troszeczkę potestować, może coś z nim zrobić, dodatkowych rzeczy, które były zmienione. To ostatnio na pewno zobaczyliście na filmie lampa, która jest zmieniona. No i dodatkowo jeszcze nowy błotnik, bardziej z motocykla jakiejś Hondy wzięte. No cóż, zobaczymy. No, chłodzony powietrzem, więc tutaj nie ma żadnych chłodnic, nie chłodnic. No tylko też ciekawe, proste rozwiązanie. Zobaczymy, jak będzie w praktyce. Dobra. To potestujemy sobie troszeczkę. To znaczy pojeździmy. Zrobimy sobie małą wycieczkę. Przejedziemy, potestujemy.
Tak, motocykl jest dość głośny. Na pewno to słychać. No cóż. Ale wydech ma oryginalny. Następnym razem założę gogle. Trochę dziwnie się nim skręca, powiem szczerze. Cóż, kwestia przyzwyczajenia. Też te kostki nie są najlepsze, ale zobaczymy, jak w dalszym praniu. No, motocykl ładnie idzie, idziemy 50, tu jest czwóreczka. Dziś mamy 5000 obrotów, to ślimak do naprawy. Natomiast przyzwoicie jedzie. Dobra. Zapomniałem dorzucić jeden cylinder, jeden garek, wystarczająco. Oddanie mocy. No jesteśmy co? Dobra, zrobimy. Jesteśmy na dwójce. Tak. Do 50 dojdzie. Szału nie ma, jeżeli chodzi o prędkość. Ale jest zupełnie wystarczająca, żeby się gdzieś poturlać. Powiedzmy 50-100 km od domu. Dobrze. Gdzieś tu było. Trochę padało w nocy. Trochę niepewnie się czuję na tym sprzęcie. Zawieszenie jest dość miękkie, więc nie będę przeginał. Ale przyjemnie się jedzie w porównaniu. Aha, tutaj dzieckiem.
Hamować przez ten teren. Jak święta to dużo ludzi akurat weszło. No dobra, mniejsza większość. Dobra. Już nie ma takiej męczarni jak na 125 i bursztynku. Z całym szacunkiem dla bursztynka. To ten daje w sumie radę, żeby pojeździć, ale powiem tak, pod względem prędkości i możliwości przelotowych, cóż, no tym się wygodniej po prostu jedzie. Jadę na piątce, mam 45. No, trochę woli wyższe obroty ten motocykl, więc pojedziemy. Ten ślimak jest na pewno do zrobienia. Kocie! No dobra, ile damy radę? Mam ograniczenie do 90. Będzie? Z górki? Jest 90, dobra. Daję radę. Ale sobie tutaj na spokojnie pojedziemy. Więc tu jest dużo wariatów. 75 km w zupełności wystarczy. No, tutaj był mój skręt, ale no spokojnie pojedziemy. Tak nim telepie, że w lusterkach nic nie widać, ale dobrze. Jedziemy. A tu jest ciekawa trasa. Podjazdy. Trzeba będzie spróbować. No dobra. Sprawdzić najpierw, czy to jest legalne, a później spróbować.
Oj, brakowało mi tego po dłuższej przerwie. Nie tylko tego, ale jeszcze jednej rzeczy, którą po prostu z przyjemnością wrócę do robienia. Jestem ciekaw, czy będzie to w ogóle <laughs> słychać przy tym pierdziawce, ale zobaczymy. I trajektoria od zewnętrznej do wewnętrznej. A dobra. Na zewnętrzną. Jedziemy. O, zakręt się prostuje, możemy zjechać. Mamy jesteśmy cały czas wyprostowany, w związku z tym, że bardzo lubię, preferuję jeździć po lewej stronie. O, będę jechać sobie, no niestety trochę dziadu. Widać daleko, jak zakręt się prostuje. Mamy lepszą widoczność. To co samochód zrobi z naprzeciwka. I możemy na spokojnie zmienić tor jazdy troszeczkę. Dobra, za 2,3 km skręcamy w prawo. Dobra, i jedziemy i dodajemy gazu. Obszar zabudowany. No jedziemy sobie spokojnie. O, powiem tak. Zadowolony jestem, że został uruchomiony. Małżonka również. Jakby ktoś nie wiedział, oprócz tego, że Lifan Magnus Corda został nazwany przez moją małżonkę wiele lat temu jako Franek, więc już tak się utarło. Jest pomarańczowy, nie jest to KTM, ale daje radę i daje przyjemność, czy to przy jeździe po asfalcie, czy nawet lekko w terenie. Już cały czas zapominam, że jednak on potrafi Na spokojnie te 60-70 pojechać. To lepiej nim, w związku z tym, że jeden cylinder, ale kilka koni więcej w porównaniu z bursztynkiem, z DR125 daje tą większą przyjemność z podróżowania na dalszych dystansach. No ale te lepiej się strasznie w tym lusterku. Ale można by powiedzieć, redukcja z międzygazem pięknie w nim wchodzi. Jak rozgrzany nóż w masło. No i sobie spokojnie jeszcze poturlamy do jednej lokalizacji. To miejsce. Dobra. Robimy nawrót. Tylko nie w krzaki. I jesteśmy na placu.